Niepodległość dla mnie to spokojny i bezpieczny sen w kraju moich przodków, którzy walczyli o wolną Polskę. Przyświecały im bardzo ważne wartości: Bóg, honor i ojczyzna.
Niepodległość państwa dla mnie to prawo do samodzielności z wyłączeniem podporządkowania się innemu krajowi i gdzie obywatele kochają i szanują swoje państwo i mają swój własny wybór.
Niepodległość to polski dom, polska szkoła. Niepodległość, moi kochani, to wolność zdobyta przed wieloma latami. To pradziadek walczył za kraj, by moje życie było jak raj, bym mogła się uczyć i pracować, Polskę z innymi budować.
Nasza Polska jest niepodległa, to znaczy, że jest wolna, że jej losy nie zależą od woli innych państw.
Dla mnie niepodległość to jest to, że żyję w wolnym kraju, mogę mówić w swoim ojczystym języku, czyli po polsku. Mam swój dom, a nawet pokój i że mogę normalnie chodzić do szkoły.
Walka o niepodległość trwała bardzo długo. Niepodległość to dla mnie prawdziwa wolność. Gdyby nie ludzie, dla których los naszego kraju nie był obojętny, nie wiadomo, jak dziś wyglądałoby nasze życie.
Dla mnie niepodległość to wolność. Chociaż nigdy nie doświadczyłam życia w niewoli, to jestem wdzięczna moim przodkom za odwagę, walkę i trud, jaki włożyli w odzyskanie niepodległości. Cieszę się, że mogę chodzić do szkoły, uczyć się ojczystego języka oraz poznawać historię i tradycje naszego kraju. Ta pocztówka jest dla mnie skromnym podziękowaniem dla wszystkich bohaterów naszej ojczyzny.
Kto ty jesteś?
Oluś Polaka.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Czym twa ziemia?
Moją ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i bielizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę.
Jedenastego listopada to dla Polski ważna data, bo ojczyzna ma wspaniała niepodległość odzyskała.
Niepodległość to słowo, które oznacza, że państwo jest wolne i nie prowadzi wojen z innymi krajami. Dzięki niepodległości możemy realizować swoje marzenia, uczyć się, poznawać najpiękniejsze zakątki naszej ojczyzny. Niepodległość jest według mnie bardzo ważna. Nasi przodkowie walczyli o nią bardzo długo i musimy robić wszystko, aby jej nie utracić.
Niepodległość to nasza sprawa. To my Polacy, nasz polski język, nasza ojczyzna. To my, to Polacy.
Niepodległość to znaczy dla mnie odzyskanie praw człowieka.
Święto Niepodległości znaczy dla mnie to, że gdyby nie było niepodległości, nie byłoby Polski, wolnej na mapie Europy. W Dzień Niepodległości wywieszamy flagę i oddajemy cześć tym, co zginęli za jej wolność.
Niepodległość dla mnie to wolność wyznania i słowa, prawo decydowania o sobie, wolność działań społecznych, dążenie do sukcesów bez żadnych sprzeciwów i wolny kraj.
Dla mnie niepodległość to wolność narodu i duma z wygranej bitwy.
Dla mnie niepodległość to wolność wyboru, wolność wyznania i wolność słowa. To polski dom, polska szkoła, groby przodków i obyczaje. To państwo, które szanuje swoich obywateli i język oraz bezwzględnie szanuje konstytucję, która obowiązuje w całym kraju.
Niepodległość to wolność, szczęście, sprawiedliwość, swoboda. Jestem dumna, że jestem Polką.
O niepodległość uważam, że trzeba dbać i nie zaprzepaścić wysiłków dawnych pokoleń, którzy wywalczyli nam tę niepodległość.
Historia, w której nasi przodkowie musieli walczyć o wolną Polskę. Przez wiele lat próbowali wyzwolić nasz kraj spod okupacji państw zaborczych. Poświęcili swoje życia dla wolnego kraju, w którym żyjemy do dziś. Sprzeciwili się destrukcyjnej polityce zaborców. Walczono o odzyskanie dawnych ziem. To dla mnie piękna i smutna historia, w której naród pozbawiony ojczyzny przetrwał ponad sto dwadzieścia trzy lata. Niezależność była najważniejsza. Dążono do niej bardzo długo, ale i skutecznie. Do dziś obchodzimy święto odzyskania niepodległości. Dla nas, Polaków, to jedno z najważniejszych świąt w roku, z którego jesteśmy bardzo dumni.
Niepodległość to bardzo ważne święto dla Polaków. Po stu dwudziestu trzech latach
W niewoli Polska odzyskała wolność. Zginęło wtedy wielu Polaków, którzy walczyli o to, by Polska była na mapie. Dzięki nim uczymy się naszej historii, kultury, a przede wszystkim języka.
Niepodległość to niezależność państwa od innych narodów, to wolność i bezpieczeństwo, to szacunek dla polskiej historii, polskiego języka, polskich wartości i obyczajów. To wiara w słowa: jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.